Witōm wŏs piyknie z nojstarszego kościoła na gōrach, czyli w Tarnowskich Gōrach. Za przyzwolyniym samtejszego farŏrza, wespōł z mojimi kamratami ze Stowarzyszynia Dziedzictwo, ôd pŏru lŏt chwŏlymy sie tym, co my erbli po naszych ôjcach. Mianujōm mie Kinga i jeżech stōnd. Bez to ta ôsprŏwka wieda po ślōnsku. Ale tyż, aby niy zapōmnieć cołkiym te nasze gŏdki. A jŏ zaproszōm wŏs do zwiedzaniŏ kościoła świyntego Marcina, do Starych Tarnowic. Ô tarnowickich rycerzach, którzy ufundowali tyn kościōł przed 1400 rokiym, pisali już w piyrwejszych krōnikach w 13. wieku. Kościōł świyntego Marcina już przed 1901 rokiym bōł na liście zabytkōw diecezji wrocławskij. To wszysko możecie sie bliżyj pooglōndać, możecie tu nŏs nawiedzić i posuchać, jak rzykali staroski, którzy leżōm na smyntŏrzu, który je naôkoło. Możecie tyż podychać luftym piyrwejszych czasōw. Kożdŏ ôstatniŏ niedziela miesiōnca, ôd maja do października, ô pōł 6, czekŏ na wŏs nasz przewodnik.
Hello, welcome in St. Martin's Church. I am Iwona Piotrowska and I am the member of Heritage Society. If you want to see our church from the 15th century and its beautiful frescoes, you can come and I will show you everything. From May to October on the last Sunday of the month. You can contact us through the website or through the phone.
Glück auf oder herzlich willkommen in unserer Sankt Martin-Kirche in Tarnowitz, heute Tarnowskie Góry. Wir laden zu Besuch in dieser ältesten Kirche in der Stadt Tarnowskie Góry aus dem 15. Jahrhundert. Die Führungen machen wir jeden letzten Sonntag vom Mai bis zum Oktober. In der deutschen Sprache natürlich auch, aber auch im Polnischen, in der englischen Sprache, aber auch in der Schlesischen. Wenn Sie sich aber wünschen, bei einer anderen Gelegenheit unsere Stadt zu besuchen, da können Sie sich auch telefonisch kontaktieren. Die Nummer steht ja auf der Webseite des Vereins Erbschaft.
Na imiã mōm Hyniek i tak piyknie jak Kinga po ślōnsku gŏdać niy poradza, ale tyż ôprowadzōm po naszym nojstarszym zabytku. Czasami ludzie pytajōm, co jest najlepij tutaj jeszcze ôbejrzeć w Tarnowskich Górach. Zaprŏszejcie do świyntego Marcina w Tarnowicach Starych.
Możecie tyż sie umōwić z nami na telefōn. Mōmy strōna internetowõ i Facebook. To ôstōńcie z Bogiem i nawiedźcie nŏs w Tarnowicach.